Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Kacper Szymański z tej strony. Ja jestem homeopatą i dzisiaj kolejny krótki filmik z kolejnym remedium z zestawu. To już jest piąte remedium, będzie ich łącznie 36 i dzisiaj będziemy mówić o arnice. Jest to niezwykle ważne remedium moim zdaniem. Jest to jedno z takich remediów, które w mojej opinii, jeżeli jest jedno remedium homeopatyczne, które warto, żebyśmy zawsze mieli przy sobie, to jest to Arnica montana. I ja na przykład osobiście tak robię, że zawsze staram się, żeby gdzieś jakaś jedna fiolka arniki była w samochodzie, jedna w saszetce rowerowej, jedna gdzieś w plecaku. Jak je tam raz umieścimy, to nie ma żadnego problemu, to one sobie tam będą, nie zajmują dużo miejsca, nie ma, a lepiej zawsze tą arnikę gdzieś mieć w pobliżu i żeby nigdy nie musiała się przydać. Taka jest moja filozofia i tego się trzymam. Dlaczego uważam, że to remedium zawsze warto mieć przy sobie? No więc myślę, że jak porozmawiamy troszeczkę o obrazie tego remedium i o jego wskazaniach, to będzie wiadomo, dlaczego uważam, że akurat to remedium. Więc przede wszystkim arnika to jest remedium, które ma główne wskazania na kontuzję, na urazy głowy, również wstrząs mózgu, na stany pooperacyjne, krwiaki, na opuchliznę. Ja zawsze stosuję arnikę po wyjściu od stomatologa, nawet po borowaniu. Ma też wskazania przy gorączce, przy udarze, po szoku emocjonalnym, podczas przemęczenia, zwłaszcza pod kątem fizycznym przemęczenia, przetrenowania. Jakie są charakterystyczne objawy fizyczne? No więc przede wszystkim wskazania takie arniki są głównie po wypadkach, po urazach, po operacjach chirurgicznych, a nawet po porodzie, bo to też jest bardzo duży gdzieś tam szok dla organizmu, tak? Uważam, że to jest remedium, które w tego typu sytuacjach powinno być podane w pierwszej kolejności, zanim podamy cokolwiek innego, najpierw arnika. Przewróciliśmy się, poobijaliśmy się, spadliśmy z roweru, dziecko uderzyło się o barierkę, o huśtawkę, mieliśmy jakiś zabieg chirurgiczny, stomatologiczny, cokolwiek innego, w pierwszej kolejności Ja sugeruję, żeby podać arnikę, zanim podamy cokolwiek dalej. Nie? Więc z tego względu uważam, że tą arnikę zawsze dobrze jest mieć przy sobie, prawda? Samochód gdzieś w samochodzie, no bo jakieś stłuczki, jakieś tego typu rzeczy, w saszetce rowerowej, no bo różne rzeczy mogą się gdzieś tam wydarzyć i gdzieś czy w torebce, czy w plecaku, prawda, żeby zawsze gdzieś wiedzieć, że tą arnikę mamy w razie jakby było potrzebne, tak? No, urazów i wypadków się nigdy nie planuje przecież. Lepiej wziąć od razu. Jest uczucie w obrazie tego remedium takie, jakby ciało było poobijane. Czymkolwiek jest to spowodowane, czy jest to spowodowane bólami gdzieś po urazie, po faktycznym poobijaniu się, czy jest to spowodowane przetrenowaniem, przeciążeniem, noszeniem ciężkich rzeczy, czy jest to spowodowane na przykład grypą. Uczucie w arnice jest takie, jakbyśmy byli poobijani. Arnika jest jednym z głównych remediów ze wskazaniem na siniaki. I te siniaki bardzo łatwo u arniki, gdzieś w tym obrazie arniki, one się bardzo łatwo pojawiają. Czasem człowiek wcale nie musi się jakoś tam mocno uderzyć, czy mocnego urazu doznać. A nieraz osoby, które nawet nie wiedzą, skąd mają siniaki, to arnika ma tego typu wskazanie. Przez to uczucie poobijania i takiego tępego bólu może być takie uczucie, że łóżko wydaje nam się zbyt twarde, człowiek nie może się wygodnie w nim ułożyć. To jest takie charakterystyczne dla arniki, aczkolwiek są też inne remedia, które mają podobny objaw, na przykład Rhus tox, o którym będzie później w innym filmiku. Mamy urazy głowy, wstrząsy mózgu, w pierwszej kolejności arnika zdecydowanie. Przemęczenie, tak? Przemęczenie, zwłaszcza jeżeli chodzi o przemęczenie mięśni podczas treningu albo pracy. O tym mówiłem niedawno, o tym pisałem, bo też miałem taką sytuację, że gdzieś tam sporo w zeszłym tygodniu sporo musiałem podźwigać rzeczy, ponosić po schodach, poprzez z meblami i tam różne tego typu. To już wiedziałem, że najlepiej będzie, jak wezmę arnikę od razu wieczorem, żeby następnego dnia móc się ruszać i faktycznie pomaga, tak? Czyli przetrenowanie, przeciążenie, nadwyrężenie, też arnika jest bardzo wskazana. Z takim uczuciem sztywności ciała albo z uczuciem, jakbyśmy byli poobijani. Możemy mieć bezsenność pomimo ogromnego zmęczenia, bóle mięśniowe podczas grypy, to tak jak wspominałem, to też jest taki charakterystyczny objaw. Nawet arnika jest wskazana przy gorączce. Takim charakterystycznym objawem jest to, że głowa jest gorąca albo jest uczucie gorąca, a reszta ciała jest chłodna. To jest taki symptom arniki. A natomiast zazwyczaj będą towarzyszyć bóle mięśniowe tego typu symptomom.
Mogą być to bóle w okolicach serca, mogą być to palpitacje serca po szoku emocjonalnym, bądź też po bardzo silnym wysiłku. Osobom po zawałach też zawsze, jak ktoś się mnie pyta, co można podać, no to arnika będzie jednym z tych ważniejszych remediów też. Oprócz między innymi akonitum, o którym mówiliśmy w pierwszym filmiku, ale arnika też jest bardzo ważnym, ona ma w ogóle dużo wskazań, jeżeli chodzi o układ krążenia. Takim symptomem potwierdzającym może być, ale uważam, że nie musi, on nie jest aż taki istotny, to jest odrzucający zapach z ust, jak zgniłe jajka. Tak to pisze, tak to możemy znaleźć gdzieś tam w literaturze, natomiast uważam, że ten symptom wcale nie musi występować, żebyśmy podali arnikę. Czyli arnika to urazy, przemęczenie, stłuczenia, siniaki, przetrenowanie i arnikę, moja sugestia, zawsze warto mieć gdzieś pod ręką. Jakie są charakterystyczne objawy psychiczne i emocjonalne? Arnika, o ile się kojarzy właśnie z siniakami, stłuczeniami, skręceniami, tego typu rzeczami, o tyle rzadko kiedy się mówi o tym, że ona ma wskazania na szok, tak? Zwłaszcza na szok emocjonalny. I też akurat w mojej praktyce dosyć często stosuję arnikę, jeżeli rozmawiam z osobami, które gdzieś przeżyły jakiś szok emocjonalny i uważam, że to trzeba zaadresować. Więc bycie ofiarą, bądź też świadkiem przemocy, nie? Tego typu rzeczy, zawsze warto gdzieś tą arnikę mieć z tyłu głowy. Arnika może mieć awersję do towarzystwa, nie chce, żeby ktoś był blisko. Charakterystyczną rzeczą, którą w wielu książkach można przeczytać na temat tego remedium i taką rzecz, którą warto zapamiętać, arnika, będąc w szoku, charakterystyczne słowa, które osoba wypowiada, to jest nic mi nie jest. Tak? Może być faktycznie poturbowane, może właśnie ta osoba brała udział w wypadku, przewróciła się, cokolwiek takiego. Pierwsze, co mówi, nic mi nie jest. Nic mi nie jest, nie dotykaj mnie. Nie chcę być dotykana, absolutnie, tak? Chcę być zostawiona w świętym spokoju. Najczęściej jest to spowodowane gdzieś tam szokiem, tak? Czyli jak widzimy, nic mi nie jest, nie dotykaj mnie, chociaż coś ewidentnie się wydarzyło i możemy to zauważyć. To jest pierwsze wskazanie dla arniki, moim zdaniem.
Może być irytacja spowodowana bólem, mogą być stany depresyjne, które występują w następstwie urazów głowy. Innym takim remedium, jego akurat nie ma w zestawie, jest natrum sulfuricum, które też warto mieć na uwadze. Natomiast arnika czasem tak jest, że gdzieś ze względu na jakiś wstrząs mózgu czy jakiś uraz głowy, gdzieś różnego rodzaju stany depresyjne i tego typu tematy się pojawiają. Warto wtedy mieć arnikę na uwadze. No, może być rozkojarzenie, nieobecność, delirium tremens, też tego typu symptomy, aczkolwiek uważam, że te emocjonalne symptomy oprócz nic mi nie jest, nie dotykaj mnie, wspomnianego, nie są aż tak bardzo ważne. Do domowego stosowania arniki raczej będziemy się pewnie kierować po prostu tym, że tymi fizycznymi symptomami, o których wcześniej mówiłem, czy wskazaniami. Poprawa i pogorszenie. No więc poprawa jest przy odpoczynku zdecydowanie, co jest zrozumiałe, bo jest to remedium, które ma wskazania gdzieś na przemęczenie i przetrenowanie. Oraz podczas leżenia z nogami uniesionymi powyżej głowy, tak? To też może mieć związek gdzieś tam z układem krążenia. Pogorszenie jest po urazie, po szoku, po operacji, po zabiegu dentystycznym, no to jest jak gdyby oczywista sprawa. Pod wpływem najlżejszego dotyku, arnika nie chce być dotykana, powtarzam po raz kolejny, pod wpływem wilgoci i zimna oraz podczas ruchu, tak? Więc to są tego typu symptomy, które mogą nas nakierować. Uważam, że to remedium homeopatyczne jest absolutnym tak zwanym must have, czyli trzeba je mieć w domu, zwłaszcza przy dzieciach, ale nie tylko. Nie tylko w domu, ale uważam, że jest to pierwsze i najważniejsze remedium, żeby zawsze je mieć gdzieś przy sobie, w miarę możliwości. I ja uważam, że też żel arnikowy, to już nie jest homeopatyczna wersja, ale taki żel arnikowy czy krem arnikowy też jest czymś takim, co warto mieć w domu, też gdzieś zawsze staram się go mieć, czyli stłuczenia, siniaki, tego typu urazy, tylko trzeba pamiętać, że już wtedy nie smarujemy, jeżeli skóra jest przerwana w jakiś sposób, to nie smarujemy na ranę, tylko gdzieś tam wokół, tak? Natomiast na siniaki posmarowanie arniką i wzięcie arniki homeopatycznej to jest coś takiego, co ja osobiście zawsze robię i też gdzieś tam sugeruję, jeżeli jest taka potrzeba. To by było na tyle. Krótki filmik, ale ważne remedium. Kolejne remedium to będzie Arsenicum Album w następnym odcinku. Myślę, że już po weekendzie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.